Witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów oczywiście i drodzy Państwo, witam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. I dzisiaj materiał na temat rudbeki. Rudbekie, bodajże na moim kanale już jeden chyba materiał bodajże z prezentacji był opublikowany materiał, jeśli chodzi o rudbekię, ale dziś taki po prostu normalny materiał bez praktycznie żadnej prezentacji, bo według oczywiście wa- waszych głosów sto procent było głosów, że mają być po prostu materiały normalne. Dzisiaj rudbekia, tak? Dziś taki problem, który dosyć wielu ogrodników spotyka, że czemu ta rudbekia nie wschodzi, czemu rudbekia nie wschodzi, dlaczego nie kwitnie i tak dalej. Dziś taki temat, że dlaczego rudbekia nie wschodzi, nie wschodzi i po prostu nie kwitnie. Dlaczego? Bo yy, to wszystko zależy od tego, że zmiana miejsca. Jeśli oczywiście mamy w tym samym miejscu praktycznie całe kilkanaście lat w tym samym miejscu, to rudbekia prawdopodobnie nam yy, nie zakwitnie, tak? Jeśli oczywiście yy, może, możemy też zrobić coś takiego, że pozbieramy ze starej rudbeki nasiona i w nowe miejsce zasiejemy. Na drugi rok yy, pewnie, czy jeszcze w tym roku, może w tym roku, czy na drugi rok, myślę, że coś tam urośnie i myślę, że na drugi rok, czy yy, na drugi rok, czy może już w trzecim roku, że rudbekia już na sto procent myślę, że zakwitnie. Oczywiście siejemy te nasiona normalnie w jakieś nowe miejsce, tam gdzie jest oczywiście jasno i troszeczkę cienia jest, tak powiedzmy półcień, coś takiego. I siejemy yy, tą rudbekię z nasion oczywiście i potem po prostu yy, te nasiona siejemy, następnie podlewamy. No i to już jest praktycznie kwestia czasu, kiedy ona nam wykiełkuje, urośnie i tak dalej. No i kiedy zakwitnie, ale na pewno zakwitnie, bo yy, jest taki, był, yy, no się, był taki na grupie komentarz też, że czy tam taki post był bodajże, że niby sposób, sposób był taki, że po prostu się sprawdził to, co ja praktycznie mówiłem, tak? I się sprawdził i oczywiście pani się pochwaliła tym postem, że jej oczywiście rudbekie zakwitły, bo zmieniła miejsce, zmieniła miejsce, yy, też zebrała nasiona i zmieniła miejsce i nagle Nie, niedowierzanie, ale rudbekia po prostu zakwitła, urosła wielka i się dosyć do, mocno <laughs> rozrosła. Ale drodzy Państwo, drodzy widzowie, oczywiście coś dziwnego zauważyłem, że też rudbekia po prostu kolory zmienia. Kolory zmienia na różne, jak mniej więcej widzimy, już jest po prostu na tym zdjęciu są obecnie główki, czyli już po prostu przekwita ta rudbekia i możemy z tej rudbekii zebrać nasiona, wysiać w nowe miejsce, podlać, poczekać, aż po prostu wszystko ładnie się elegancko przyjmie i po prostu czekać na drugi rok, aż coś po prostu urośnie, a później po prostu zakwitnie. I mamy stuprocentową gwaran-, gwarancję, że po zmianie miejsca, po zdobyciu tych, uzyskaniu tych nasion wszystkich, po zasianiu, mamy stuprocentową gwarancję, że ta rudbekia nam na sto procent zakwitnie. Także moja porada jest prosta, w tym oczywiście krótkim materiale, bo nie chcę tak dosyć długo przedłużać, tak, bo mam jeszcze też dwa inne materiały do nagrania, ale powiem krótko, zmieńcie miejsce rudbekii. Najlepiej ją przesadźcie, albo zbierzcie nasiona i wysiejcie je w inne, jasno półcieniste miejsce. I tam wysiejcie te nasiona, podlejcie ładnie i czekajcie na drugi rok, aż coś z tego wyjdzie. A myślę, że wyjdzie, bo to jest stuprocentowa skuteczność. Także zbierajcie nasiona, siejcie w nowe miejsce, pamiętajcie, w nowe miejsce, nie stare miejsce, nie w to samo, ani nie w stare, tylko w nowe miejsce zasiejcie nasiona rudbeki, zebrane już z tych krzaczków. A resztę to tam najwyżej na kompost czy na coś tam praktycznie dać. No i tyle praktycznie w tym oczywiście odcinku, w tym materiale. Także ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału Porady, Porady Ogrodowe Flowers na YouTube. Zostawcie oczywiście łapkę w górę. No i oczywiście subskrypcję na tym kanale. I przy okazji też taka informacja, że w opisie będzie nowy link do donate'ów, do wspierania kanału. To jest link pod kątem, pod kątem doczepionym. Znaczy, moja nazwa to będzie, jeżeli ktoś by chciał wysłać złotówkę, bo można tylko po prostu es em esem wysłać złotówkę na wspieranie kanału Porady Ogrodowe Flowers na YouTube. Oczywiście to jest y, Donate Tipo Life się nazywa. Można tam wysłać na moje konto, czyli moja nazwa to inaczej Pan Drożdżówka. Tam jest, w opisie będzie napisane, można tam wysłać i to idzie po prostu na konto na konto kanału. Jest wszystko ładnie, elegancko połączone, także przyjdzie na pewno, już nie będzie żadnych problemów, także można śmiało wysłać na wsparcie kanału Porady Ogrodowe Flowers na YouTube. No i część oczywiście środków idzie oczywiście, tak jak ja już mówiłem wcześniej, na koty wolnobytujące, na koty działkowe i na koty takie, co są praktycznie bez domu, bezdomne i co po prostu potrzebują pomocy. Także tyle. Ja oczywiście zachęcam do tego wspierania, bo tak jak już mówiłem, część idzie na wsparcie kotów, część idzie na wsparcie yy, kanału YouTube Porady Ogrodowe Flowers na YouTube. Także oczywiście tyle z mojej strony. Oczywiście zachęcam i do subskrypcji, i do wspierania kanału. Także dziękuję Wam za uwagę, no i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.